Witaj w Inspiracji Boom. Każdego dnia w łatwy sposób. Dniówka na dzisiaj z Johanną Kern.
Twoje życie rozwija się i pędzi naprzód, tak jak wszystko inne na świecie. Odzwierciedla się to w ciągłym przepływie twoich emocji. Obserwuj je jak obłoki przepływające po niebie. Kiedy odczuwasz lęk, możesz zmniejszyć to uczucie poprzez koncentrację na swoim oddechu. Podczas wdechu licz do pięciu, zatrzymuj oddech licząc do pięciu i wypuszczaj go, znów licząc do pięciu. A potem patrz, jak lęk odpływa.
Codzienna inspiracja w ciągu sekund. Do usłyszenia jutro.